Vlogmas dzień czternasty. Hej, witam Was w kolejnym vlogmasie i dzisiaj mamy czwartek. Tu Leoś próbuje się zająć moją bransoletką. Jest jedenasta trzydzieści mniej więcej. E, no i ja już zdążyłam wyjść z Leosiem. Byliśmy drugi raz zanieść e, próbki do weterynarza. Jeszcze kupiliśmy mu tabletkę na kleszcze. E, I zapisałam go już na szczepienie <laughs> na styczeń. Ja już wstawiłam pranie, zaraz będę wieszać to, co wyciągnęłam z pralki i muszę jeszcze poukładać to, co jest na suszarce. Zaraz zrobię jeszcze jakieś śniadanie, bo jeszcze śniadania nie jadłam. No i troszkę tutaj jest do ogarnięcia. Muszę odkurzyć podłogę, wyciągnąć ze zmywarki, pochować to, co jeszcze z wczoraj zostało, co się nie zmieściło. No, no i no, odkurzyć, wiadomo, bo nie no, trzeba odkurzyć, bo przez ostatnie dni nie odkurzałam. Porobiłam inne rzeczy, no i tak teraz już jest znowu... Zresztą Leoś wczoraj znowu zabawki powyciągał swoje i wszystko jest znowu na podłodze. <laughs> Jeszcze wczoraj akurat też <clears throat> dużo nie nagrywałam. Nawet jeszcze nie montowałam tego filmu, ale obstawiam, że i tak będzie krótki. I zakładam, że no on pewnie i tak się pojawi, ale no mówię, dużo nie nagrywałam, bardzo dużo tam nie mam. Jestem ciekawa w ogóle, co tam nagrywałam, bo szczerze nie pamiętam, bo no mówię, nie miałam wczoraj dużo czasu. Zabieram się właśnie za kuchnię najpierw, pranie wtedy, albo najpierw pranie, wtedy kuchnię i odkurzyć tutaj, no bo trochę rzeczy jest do zrobienia.
Ja właśnie zmontowałam filmik. Ogólnie y, jeśli chodzi o tą herbatę z filmu, bo mi się <laughs> przypomniało teraz. Ja sprawdziłam to wczoraj i już tego nie dograłam. Y, ja tam powiedziałam na filmie, że to było coś albo z truskawką, albo z maliną. Y, to była dokładnie zielona truskawka y, z maliną, więc y, nie pomyliłam się. Y, zrobiłam przed chwilą właśnie jeszcze miniaturkę, tylko muszę sprawdzić, czy zmieniłam dzień, który to jest. Czyli to musi być trzynasty, tak, zmieniłam to dobrze. Więc zaraz się będzie przesyłał i ja sobie teraz porobię trochę inne rzeczy i za pół godziny zaczynam pracę. Więc no, później sobie otworzymy dzisiaj kalendarza. I w ogóle dzisiaj jest czwartek i dzisiaj yy, przychodzi paczka do Leosia z jego jedzonkiem. W sumie nie wiem na dobrą sprawę o której, bo teraz wcześniej jeździ do nas y, często tak, że normalnie to już bym paczka była. Y, A teraz nie dość, że <laughs> jeździ inny kurier, w ogóle teraz jest jeszcze inna osoba i nie mam numeru nawet do kuriera, więc ym, fajnie. No ale dobre jest przynajmniej to, że ja dzisiaj raczej się nigdzie tak nie wybieram, ale minusem jest to, że my dalej nie mamy windy i może będziemy mieć jutro. I znowu tłumacz kurierowi, żeby wszedł inną klatką. Nie wiem, na czym to polega, ale za każdym razem jak mówię, że jest mało materiału, i ja wiem, że ja wczoraj dużo nie nagrywałam i ja zdaję sobie z tego sprawę i jakim cudem mi wyszło, no w sumie nawet nie pamiętam ile, no ale tam około tych ośmiu czy tam dziewięciu minut, czy tam niecałe dziewięć minut. Jak? Jak ja wczoraj dużo naprawdę nie nagrywałam. Naprawdę. Ja myślałam, że to będzie, nie wiem, z pięć minut max. I to jeszcze z tymi urywkami yy, bez tego, yy, co są z muzyczką po prostu, a wyszło więcej. Znaczy ja się cieszę z tego, tylko że ja nie rozumiem, jak, yy, jak to działa, że za każdym razem jak ja myślę, że wcale dużo tego nie ma, to właśnie dużo tego jest.
Tutaj mam już wszystko przygotowane właśnie do mojego obiadu. No i teraz będę sobie składać. Ja już sobie przygotowałam swój obiadek, Leosiowi też, już jestem <laughs> bardzo głodna, ale już siedzę przy komputerze, bo pracy mam strasznie dużo, więc zabieramy się za jedzenie i robienie dalej. Dopiero Wam mówiłam, że zabieram się za jedzenie i dalej do pracy, ale przyszła właśnie paczuszka Leosia, więc otworzymy ją jeszcze razem. Widzicie, Leoś już się nie może doczekać, on uwielbia, jak paczuszki przychodzą, ale muszę wziąć chyba nożyczki, czy nie? Nie, dobra. Czyli nie muszę. To otwieramy, Leoś. Gotowy? To co, wypakowywujemy, tak? Leoś? Wypakowywujemy, tak? <laughs> Teraz musimy to wszystko poprzekładać, bo to jest jeszcze to, co zostało z poprzedniej dostawy, bo Leoś w ogóle miał mieć dostawę później trochę, ale nas wtedy później już może nie być. Yy, dlatego <laughs> przesunęliśmy mu dostawę o tydzień wcześniej, czy nawet dwa, nie, tydzień wcześniej. No, także to pójdzie chyba do zamrażarki na półkę wyżej, a reszta powinna się zmieścić tutaj. Tutaj poszły właśnie te z poprzedniej dostawy, a tutaj wszystkie ładnie już posegregowane smakami. Jego ulubiony smak to jest oczywiście ten, a chociaż za tymi też jednak je lubi i je chętnie dosyć ostatnio.
No i tam z tyłu jeszcze jest też ten prosiaczek, bo ten no tu się nie zmieścił. Także my mu zamawiamy pięć smaków. Tak, pięć smaków. Leoś je właśnie to wołowe lowe, jak nie wcina, proszę bardzo. Mi to rybka na samym początku mu smakowała, później jednak stwierdził, że no tak średnio. W sumie nawet lepiej, bo trochę śmierdziała wtedy, szczególnie jak to się podgrzało. Indyczy kąsek na początku jadł, później tak już mniej chętnie. Kurcze pieczone nie próbował. Liznę dziczyznę i kaczapara z kurczakiem. Te dwa plus ten jak nie wcinam, to Leoś praktycznie <laughs> sam czyści miskę. To mi się przypomniało, że przecież Leoś nie pisał listu do Mikołaja, bo z poprzednią dostawą dostał list, który ma napisać, <laughs> nawet mam go odłożonego. Tutaj dostał list i może jutro będzie pisał swój liścik do Mikołaja. Zobaczymy. Jak starczy czasu, no to jutro on napisze ten list i wstawi sobie na swojego Instagrama, na swojego TikToka. Leoś, musisz list napisać do Mikołaja. E, dobra, ja już rozpakowałam wszyściutko. Mogę wracać do jedzenia i do pracy. Robimy sobie chwilkę przerwy od komputera i będziemy robić ciasto na gofry. Jest prawie dwudziesta trzecia, ja już jestem po pracy, już się umyłam i jeszcze muszę otworzyć mój kalendarz adwentowy, bo tylko Leoś otwierał, więc szybko to zrobimy teraz. Oczywiście Leoś już tu przyszedł <laughs> ze mną, ale on już śpiący, kładzie się na nodze. A tutaj mam właśnie mój kalendarz i dzisiaj mamy czternasty, więc szukamy okienka z czternastką. O, tutaj. O, i dzisiaj też mamy świeczkę. E, śliwka w czekoladzie. Ogólnie myślałam, że to ta świeczka tak pachnie, bo jakby otworzyłam tutaj tą część, no to tak coś mi ładnie zapachniało, ale to chyba nie to akurat. A to był inny zapach. No jest takie okej, no ale no śliwki tu nie czuję, ani czekolady, ale jest takie... Jest takie okej po prostu. Chcesz zobaczyć?
Mhm.
A to było do Leosia. Ta chyba też tak średnio Leosiowi podpasowała, bo nawet tak za bardzo nie wąchał. Dziękuję za obejrzenie tego vlogmasa i do zobaczenia jutro. Pa!